Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jak widzicie, jesteśmy już na koncie, ale nie takim normalnym koncie, bo to konto mojego taty ogólnie. Ja przedtem jak wchodzi, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak przedtem na te konto wchodziłem, to był dopiero jeszcze te, tych monetek nie miał, a teraz kurde wchodzę i szej, i tyle puszek wbił, czyli wbił niecałe, nie umiem liczyć, więc wam nie powiem, sami sobie obliczycie, proszę. Lekcja matematyki. W sumie teraz będę miał lekcję wychowawczą, ale nieważne. <laughs> Tuchet. Dobra. Wbijamy chyba na ośmiobitowcu, bo najmniejsza ranga, tak łatwo mi się teraz wbija. Więc już w głos sobie włączymy, bo tak... Halo? Brawl Stars, nie słychać cię! A ja tu nie mam dopiętych słuchawek. Dobra, coś się z Brawl Starsem stało. Jestem kidem. I... I dupa. No dupa. Hmm, kim by tu grać? Tym szmulem przegrałem, to go już nawet... O, Piperka! Ten szmulice ulepszymy. A piąty level S. Na piątym levelu Piper wbiłem na jakąś dwudziestą rangę, więc powinno pójść łatwo Piperem. Ale mapka zamknięta, znowu jakieś murki. Jak ja... O, Barleya sobie od razu upolujemy. No chodź tu, chłopie. O, już Brock go upolował, to jednak beka. Czy to jest Menel? Czy to jest ten um, żul, którego widziałem, jak jechałem na rowerze? To jest chyba on, tak. Bo to jest taki Chińczyk z naszej szkoły. Pozdrawiam pana Chińczyka. E, dobra, to nie jest w sumie pan, bo ma osiemnaście. No chodź tu, głupia. O, tym ultem cię. Aha, mam tyle I Q, co nie przewidziałem takiej sytuacji, ale dobra. Nienawidzę grać po Piperką, bo ona nie dość, że na blisko bije jeden H P. Patrzcie na to. Lauer. A na tu to wali z dwa tysiące ileś. No czemu ty, chłopie, we mnie ultem nie wjechałeś? Ja bym cię normalnie ulta też użył i byś miał... I co, teraz ultę ci. To, że taki puchat jak ja cię porobi. O, siema, wujku. Giniesz, giniesz. Dobra, gram jak bot. Hmm. Ciekawe, jedne... Otworzymy dwa megaboxy, co najlepsze. Bo jednego mamy w karnecie za czterdziesty level. Jak się nie mylę, zaraz ginę, bo ból mnie dojedzie. Panie Bulu, my jesteśmy niby rodziną. Czy Ból i Pan? Ból i Pan, a córka Piper. No i jeszcze tatu się wzięła. E, no ja cię kręcę. Obie ręce.
Zazdroszczę youtuberom, że umieją grać Piperką. No jeszcze mi tu te małe... Dobra, poczekam. Oj, teraz Bull ma loa. Albo ja mam loa. No brawo, Bull, odkryłeś Azję, po prostu we mnie wjechałeś na ulcie, na, na wszystkim i mnie. Ja nie wiem, czy Piper to nawet był taki dobry pomysł. Pamka mało nie bije. Daryl. Daryl może, a może Tik? Nie, Tikiem na solo to jakby mi się źle czuł. Tik na solo nie jest. Tik na Brawl Ball i na Hasty. Dobra, ee, no brawo Tik. No weź mnie nie, nie rób, nie rób mnie, proszę cię. A w sumie jaki, jaki tu head? Co do mnie podchodzisz na blisko? No ja go teraz będę tak, no dobra, rozwalę go. Wczoraj prankowałem tego e, e, Bulla szelką na jednym Power Cubsie, on miał pięć i nie umiał we mnie trafić, a nagle jak przywalił bombę, to, mnie, to nagle znikłem. Dobra, nie, nie! To jak nawet było po mojej myśli. Albo że tak ultem trickshotuję po prostu, jak na Brawl Ball. Ja jeszcze pokażę jakiego trickshota później. Otworzyłem dwa megaboxy, pokażę wam jakiego trickshota normalnie jak Equak walnąłem. Albo Haja. Po prostu Mortisa, Mortisem próbuję robić trickshoty jak Rydzymy, albo Hajra, albo Equak, ale coś mi nie pyka i spadam. Mam pustą bramkę, to za wszystko muszę trafić trickshota, widzowie. To wiecie, co to jest. Jakbym nie oglądał tak Equaka, to może bym nie robił, ale za dużo go oglądam. Masz loa, masz loa, masz loa, masz loa, masz loa. Brawo. I nie żyjesz, rip. Ten szlom! Coś mi nie pykło, ale... G G's, G G's. I nie, jedna gra. Jedna gra, widzowie. Jedna gra. Jak ja to przegram, to ja normalnie dzwonię po kolegę i tu przyjeżdża z wózkiem inwalidzkim. Dzwonię po kolegę, przyjeżdża normalnie z Frizem i jemy lody ekipy. Będzie takie jemy lody ekipy na odcinku. No i tak to zawsze się zaczynają moje gry o jakieś wielkie piki. No to coś mi pyka. Deska, jeszcze cię dorwę. Może nie teraz. O, ciebie nie podjeżdżam. My ma, jesteśmy kumple, co nie? Ja mam nóż w plecach, a ty jesteś grabarzem, więc nie zakopiesz. A pan grabarz kogoś do... No i ona jest jakaś głupia, jakiś Matej.
Jeszcze dzisiaj powinien... O, Gilgo YouTuber już e, ten nick dzisiaj spotykamy jakiś dwudziesty czwarty raz. Co grę Gilgo YouTuber pokonał Gilgo YouTubera. Ej, co mi... Nie mówcie, że mi B S-a wywaliło. Nie mówcie, że mi B S-a wywaliło. No włączaj się. O, włączył się. Ale już i tak będę miał po pucharkach, więc lipa. No ja cię kręcę! No weźcie mnie! Udławcie. Udław się jajkiem. Dobra, zaraz pójdzie śmierć. Dobra, jak to przegram już po prostu. Kończymy odcinek. Ale widzicie, co się z tym tabletem dzieje, bez wtedy mnie z B S-a wywala. Nie wiem, co się dzieje. Piszcie w komentarzach, jak mieliście też takie sytuacje. Ja taką sytuację mam zawsze, że jak ja gram na moje konto, albo ja gram na I wtedy inne urządzenia łączy się. No strzel to kobieto, jeszcze jakbyś, jakby walnęła tej krzota i by nie trafiła, to ja ją normalnie ze skóry obedrze i dam na ognisko. I zrobię sobie normalowy plus. Ale ja mam I Q nawet. No brawo! dwieście I Q w końcu coś się odpaliło. Widzowie, w takim tym momencie wbijamy na koncie mojego taty siedem tysięcy pucharków. Najpierw otworzymy się z alei. O, fajnie. Fajnie wiedzieć. I tu będzie piątka. No widzowie, widzicie jak ja się... Sześć! Mamy sześć! Dobra, mm, punkty do dziesięć punktów do pana P, dwadzieścia punktów do Penny, dwadzieścia sześć punktów do Broka, trzydzieści dziewięć do Daryla, czterdzieści pięć do Rico i proszę postać. Fajna postać. Dziękuję bardzo. Super cel, naprawdę kocham was. Nienawidzę was.
Live strong as the mountains.
Mm, ten bo jest ładniejszy.
My mind is clear.
No i co mi takie jakiś totem Menela Pazdanada. Dobra, kończymy odcinek. Żegnam was. Pa.